Siemanko, kolanko. To jest odcinek drugi o tej grze samej. Jak widzicie, teraz włączymy takie coś, pościg o tej grze, no będzie dosyć długi. Też taka fajna muzyczka. Jak na końcu też będzie mega krótki, ale to zaczynamy. Będzie trochę długi. Ale to na razie się zaczyna. Te Ice Talk jest. O, niezłe długie będzie to. No trochę będzie długie, no wiecie, no nie krótkie. No wiem, że się zacinam. Czemu tam było znowu typos? Kiedyś było dużo błędów. Ale mam nadzieję, że się naprawiło. Uciekać! Ale mi się ręce bije. <sighs> Ile jeszcze to będzie trwać? Wiem, że się czepiam. Ale tylko nogi bolą. Koniec! Wreszcie.
Ja. Ale mnie serce biło mi jak porąbane.